Takie kreatywne zaczęcie filmu. Tylko że niezbyt pewnie dobre dla kobiet, ale one raczej tego nie oglądają. Witam, elo, cześć, siemanko. Mamy prawie że już połowę grudnia, w sumie jeszcze bardziej początek grudnia. I dzisiaj lecimy z daily vlogiem związanym z hodowlą ryb, akwakulturą. I jak ktoś ogląda te moje filmy, no to wie, że ja tych oczek i stawów mam dość sporo, w tym akurat ryb nie ma, ale w tym ryby są. I jest tutaj jeszcze z kilka tysięcy złotej orfy oraz bolenia z wylęgów, które tutaj były wpuszczone w maju dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, więc te ryby mają ponad pół roku już. I mam ich tutaj kilka tysięcy, zbliża się zima, są tutaj dwa gatunki ryb i będę je teraz karmił. Raz na jakiś czas warto coś dorzucić dla tych ryb. Ryby o tej porze już za bardzo pokarmu nie przyjmują. Znaczy orfa i boleń coś tam przyjmują, inne ryby nie przyjmują, więc dlatego, że tutaj mam tego bolenia oraz orfę, no to postanowiłem ich troszkę podkarmić delikatnie, aby one coś tam mogły zjeść. Tym bardziej, że to nie jest duże oczko, ryb jest dużo, więc one naturalnego pokarmu tutaj za wiele o tej porze nie mają. Jeżeli chodzi o karmienie ryb o tej porze, o porze zimowej, no to najlepszym sposobem i rozwiązaniem jest e, albo Jokers ochotka. Ja tutaj mam e, ochotkę Jokersa, po prostu tego jakoś dużo nie trzeba, wystarczy troszkę. Tam może nawet jak ktoś się przyjrzy dokładnie, to zobaczy pływające orfy, które teraz właśnie jak wrzuciłem tego Jokersa, to uciekły, bo się wypłoszyły. Ale uwierzcie, jest tutaj tego dość sporo. Tu jest metr głębokości, bo woda była wypompowywana. My te ryby odłupowaliśmy, no i część zostawiliśmy, przynajmniej ponad połowę ich zostawiliśmy. Tam widać troszkę, jak pływają. E, ja tej wody nie dopuszczałem, ta woda sama naszła, w każdej chwili mogę ją dopuścić, ale zaraz będą śniegi, nie śniegi, ta woda sama będzie no pewnie do tego poziomu prawie że równo z burtą. No dobra, jak widzieliście, wrzuciłem troszkę e, ochotki Jokersa wcześniej, to teraz wrzucę troszkę pinki. Najlepiej sobie wrzucać w kilka różnych miejsc, aby różne ryby z różnych partii e, zbiornika się dostały do tego żarcia, aby to wszystko nie było w jednym miejscu. Więc kolejna taka garstka, takie pudełeczko kosztuje dosłownie kilkanaście, maks trzydzieści złotych i jest tutaj dość sporo tego. Takie pudełeczko może wystarczyć nawet na kilka tygodni, czy nawet na cały miesiąc, więc nie są to duże koszta. Kontynuując temat dalej, no to ja te oczka, te kilka oczek wykopałem rok temu. No i taki pierwszy rok hodowli, w sumie drugi rok mam na hodowli za mną. Ja niektóre z tych oczek wywapnowałem po tym, jak ryby wyłapałem, czyli wyzerowałem życie, odświeżyłem dno, zdezynfekowałem. No i teraz po upływie tego miesiąca już, jak te wapno skończyło się praktycznie działać, no to dopuściłem dość dużo raków, małży oraz racicznicy. Ja małże, racicznice i raki mam też w innych stawach, no ale wiadomo, jak wsypiemy wapno, to to wapno zabije nam raki, racicznice i małże. Więc ja najpierw wsypałem wapno, czekałem miesiąc i teraz znowu, i dopiero po czasie dowaliłem tych raków, racicznic i małży. I zaraz w sumie pokażemy, jak będziemy to robić w kolejnych stawach.
Tutaj są moje baseny, w których hoduję ryby, w których sprzedaję ryby. Obecnie, jeszcze ostatni tydzień to są sprzedaż ryb. I do każdego basenu taka mała garstka pinki białych robaczków leci. Zwłaszcza tutaj, gdzie są białe jesiotry, o jakiś karaś mi zdechł. No niestety nie da się nie uniknąć strat i każdy hodowca ryb wam to powie. Tutaj mamy jesiotry albinosy oraz jesiotry szywrugi, ale do, poleciały do tego peletu, do wróć, nie do peletu, tylko do robaków. No jesiotry widzę głodne są, więc je podkarmimy. Jesiotry te są od małego wyhodowane w basenach, więc one są przyzwyczajone do takowych warunków. Tam chodzi tlen. No i wodę zaraz podmieniamy, więc za chwilkę będzie tutaj lała się nowa woda, co zresztą widać, bo mało wody obecnie jest. Te ryby są jeszcze w sprzedaży, więc zapraszamy. Obecnie trwa rabat minus trzydzieści pięć procent, więc no w fajnych cenach można kupić takie fajne szczury. No jak szczury jakieś wyglądają. Tutaj mamy złote amury, które też są widoczne, bo e, tutaj się pokazują. Jest ich tutaj dość sporo, oczywiście tlen chodzi. I w sumie kilka tematów, bo czasami gdzieś w komentarzach ktoś mi pisał, że brudna woda czy coś takiego. Kolor wody nie ma nic wspólnego z jakością tej wody. Jakość tej wody jest dobra, bo straty są bardzo małe, no i ryby nie są chore. No raz na jakiś czas wiadomo, że coś zdechnie, bo coś gdzieś się otrze, jak podbierakiem te ryby łapiemy, to one potrafią gdzieś się poocierać między sobą, czy jakaś tam łuska odpadnie. To jest normalna sprawa, ale ogólnie problemów nie ma. Też temat odnośnie bałaganu, czy coś tam jest brudne. No to jeżeli coś jest używane, coś często się używa, to zawsze będzie jakiś tam bałagan i zawsze coś tam będzie brudne, uwalone, a u mnie to nie chodzi o to, aby to ładnie wyglądało, tylko spełniało swoją funkcję i tyle. Tutaj mam stary staw, który jeżeli ktoś ogląda moje filmy od lat nastu, czyli kilkunastu, no to może doskonale pamięta ten staw, bo wiele na nim się działo i od tych dwunastu czy piętnastu lat tutaj zawsze były filmy nagrywane. Ja w tym roku e, spuszczałem tutaj wodę, wyłapywaliśmy wszystkie ryby z Michaelem, którego już więcej w filmach nie zobaczycie, tak poza ciekawostkami. E, kredowaliśmy staw, aby przygotować ryby właśnie do e, zimy, bo ja mam tutaj wrzucone, nie wiem czy widzieliście, czy jeszcze nie, mam tutaj wrzuconych bardzo dużo malutkiego karpika, malutkiego karasia, bardzo dużo malutkich ryb, e, głównie z tego roku i je też będziemy karmić. Leci pinka, ta ryba właśnie o tej porze potrzebuje białka, mięsa takiego. E, też kreda potrafi fajnie ryby przygotować do, e, do zimy, stworzyć im optymalne warunki, tak aby nie chorowały, aby na wiosnę były zdrowe. E, I my też trochę żarcia dorzucimy, aby te ryby nie były zbyt mocno wygłodniałe, bo jeżeli będą wygłodniałe, to będą łatwiej mogły zachorować. Karmienie karasia, karpia czy innych ryb o tej porze nie jest tam konieczne, ale wsypanie jakiejś tam ilości robaczków na pewno nie zaszkodzi, może tylko pomóc. Ta ryba o tej porze przyjmuje jakiś tam pokarm, tylko bardzo mało.
I jako że ja tutaj mam dość sporo ryb, ten staw przed chwilą, nie, nie tak dawno był wyczyszczony, rok temu tutaj był pogłębiane było. Tej flory, fauny jeszcze tak w stu procentach nie ma, więc ja sztucznie troszkę wprowadzam. Dodaję różne składniki, dodaję między innymi kredę, dodaję, wrzuciłem tutaj między innymi też, mam tutaj pełno raków, te raki akurat zawsze były. Małże i ślimaki też w sumie były, bo nawet dwa lata temu jak miałem problem ze zdychającymi rybami, no to jak spuszczałem wodę, to było widać tych małży dużo. Więc no ja też, jeżeli ktoś ogląda te moje filmy od tych kilkunastu lat, głównie z wypraw wędkarskich na tym innym kanale, no to może ta osoba zauważyła, że ja gdzieś jadę na ryby i widzę, że jakieś są małże, raki, ślimaki, to ja to zawsze wszystko zbieram i przywożę do siebie i to się czasami fajnie rozmnaża. W ogóle w basenach mi się tego dużo też namnożyło wszystkiego. Ale nie przedłużając, karmimy pinkami i zaraz ochotką. W ogóle to zostały nam, patrzcie, jakie ładne karasie. To nie jest pleśniawka, to jest kreda, bo to z kredy wyjęte. E, takie ładne karasie, jeszcze kilkanaście sztuk takich zostało. I tak jak wspomniałem, został ostatni tydzień sprzedaży ryb. Tutaj między innymi mamy złote karasie, te prawdziwe, pospolite. Są jeszcze jakieś pojedyncze liny, masa jesiotrów jeszcze została oraz trochę innych gatunków ryb, między innymi złote orfy. Te karasie, one za rok będą się tarły, będą, będą się rozmnażać. Ten staw pewnie też kojarzycie, bo prawie od dwóch lat użytkuję go. No i w sumie w tym roku było tutaj bardzo dużo ryb, co mnie bardzo ucieszyło. On jest wyzerowany obecnie, czyli ryb nie ma, było też sypane wapno. Ono już skończyło działać, więc wrzucamy tutaj raki. Mam ze sobą około trzydziestu raków. Reszta jest tutaj, w tym wiaderku. I też mam masę małży i racicznic, więc te małże i racicznice też polecą do wody. Takie raczki. Ja będę musiał niestety je powrzucać, ponieważ jest tutaj błoto i cały się uwalę, jak będę chciał wejść. Ja już sobie wcześniej e, trochę tam przygotowałem te raczki w swoich dwóch głównych stawach. To akurat raków i racicznic czy małży mi nie brakuje. No niektóre się małże pootwierały i raki. To akurat jest cała. E, no to sobie postanowiłem, że w każdym ze stawków będę chciał mieć raki i małże. One są ogólnie w miarę przyszłościowe dla ryb, jakoś specjalnie mega mocno nie szkodzą. A i też ryby wcinają malutkie raczki, czy malutkie małże, czy malutkie racicznice, więc no taki automatyczny pokarm. E, dobra, ja to muszę niestety tak wrzucić. Dobra, wrzucam małże i racicznice. Niech sobie żyją, niech się mnożą. Niektóre są otwarte, tam takie pojedyncze się pootwierały i są puste. Dobra, a tutaj mam raki i też jest ich z kilkanaście, jak nie kilkadziesiąt, pewnie z dwadzieścia, ze trzydzieści sobie z poprzednich stawów nabrałem. No dobra, nie przedłużając, wyłączam nagrywanie i zaczynam zarybiać.
Obecnie w dniach ósmego do dwunastego, maksymalnie trzynastego grudnia trwa wyprzedaż na sklep rafish kropka p l, rabat minus trzydzieści pięć procent na cały asortyment, między innymi na żywe ryby, które idzie kupić w fajnych cenach, między innymi na kredę czy wapno, co w hurcie jest bardzo, bardzo opłacalne, jak i też na przynęty, zanęty wędkarskie oraz cały sprzęt. Zapraszam, sklep rafish kropka p l.